Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stalkera. No i tak, dzisiaj będziemy udawać się na północ, dalej w stronę magazynów wojskowych. Będziemy musieli sobie przejść przez wysypisko, następnie idziemy do baru, a potem już są magazyny wojskowe, gdzie będziemy się rozglądać po tych lokacjach, bo tutaj yy, jeszcze chyba nie byliśmy, z tego co pamiętam. Może tu coś ciekawego znajdziemy. Najpierw udam się na to wysypisko. Znaczy, ogólnie cała lokacja jest wysypiskiem, ale będę się udawał właśnie w kierunku tego cmentarzyska pojazdów. Niemożliwe, ja tak nie trafiam? Hmm. Dobra. Kucnąłem i od razu celność się poprawiła. Jeszcze tam jeden biega. Ogólnie widziałem tutaj chyba trzech osobników. Hmm. Tam gdzieś sobie biegają. Przeszukam jeszcze te ciała. A jak bardzo dobrze. Jakieś apteczki. Apteczka i bandaż. Tutaj e, też bandaże. Wezmę to. Może się przydać. Hmm. Tam jest jeszcze jakieś ciało. Tutaj cały czas muszę być e, ostrożny, ponieważ tutaj się czają te mutanty. Mm. I nie mogę mieć stuprocentowej pewności, czy one nie będą chciały mnie przypadkiem zjeść. Tutaj pusto. Tutaj też wezmę sobie te bandaże. Tak, żeby do pełni zdrowia się uleczyć. Wiecie, zawsze warto przeszukiwać te ciała, choćby dlatego, że w tej modyfikacji jest dodana taka, mm, taka możliwość, aby zabierać z trupów pieniądze. Dzieje się to automatycznie przy przeszukiwaniu ciała. Więc e, dzięki temu można naprawdę dorobić się dużej ilości pieniędzy. Tak jak ja w tym wypadku. Naprawdę jest to ciekawa opcja. Bo na pewno w podstawowej grze Cieni Czarnobyla na pewno takiej opcji nie było. Mimo że grałem w tę grę bardzo dawno na podstawce, to jednak niektóre rzeczy się pamięta, że nie było takich.
E, dobrze. Powiedzmy, że cmentarzysko pojazdów mogę już odhaczyć. Teraz będę musiał e, iść dalej. Za tymi betonowymi klockami być może ktoś się tam czai. Mam jakiś granat? Mam. Dobra. Hmm. O. Kolejny przeciwnik. Jednego pozbawiłem życia granatem. Ale tamten drugi zdołał się uratować. Gdzieś tu sobie krąży. Dobra, zabity. Ale znowu tutaj ktoś do nas strzela. Hmm. Przeszukujemy. Apteczek to już mam dość w sumie. Co za dużo to też niezdrowo. Wezmę sobie tak. Mam pomysł taki, aby wziąć sobie tą strzelbę i z tej strzelby strzelać, bo strzelba to jest naprawdę świetna broń. Mimo że prosta, ale jednak jest niezawodna, zwłaszcza w bliskich starciach z mutantami, czy nawet z przeciwnikami, którzy stoją od nas w niedużej odległości. A tych rzeczy chyba nie będę zbierał, bo i tak już jestem e, przeciążony, jak widać. Tutaj będę musiał się ukryć i wystrzelać ich. Dobra, jeden sobie zdechł. Jeszcze stamtąd do mnie walą. Dobra. O, być może anomalia go uchwyciła. Dobra, niepotrzebnie się tutaj jednak wychyliłem. Użyję bandaża. Hmm. Nagrywam już ponad pięć minut, więc mi się wydaje, że jeszcze drugie tyle tutaj nagram. Żeby, wiecie, żeby to w miarę szybko się wysłało. Bo i tak robię wszystko, żeby ten plik miał i tak jak najmniej pamięci, e, dzięki e, dobremu renderowaniu oraz tam innymi takimi sposobami. No ale i tak trochę zajmuje, zanim taki odcinek się prześle, nawet jeśli ma on tylko dziesięć minut.
Nie, no, coś go za bardzo nie sięgam. Zmienię może pozycję. Hmm, mam coś, jakąś amunicję do tej snajperki jeszcze? Coś jest. Czemu by jej nie użyć? Gdzie jesteś, nic poniu? Dobra. Widzę go. Pięknie dostał w główkę. A znowu ktoś strzela. O! A panowie skąd? O, widzieliście jak dostał? Aż się na nogach ledwo utrzymał. Tutaj muszę ich sobie tam wystrzelać jakoś. Ich jest tutaj pełno. Sami widzicie. Oni się mnożą. Po prostu. Zauważyłem, że tych przeciwników jest znacznie więcej niż mutantów. Ich tutaj jest po prostu od groma. A mutantów za- spotkałem zaledwie kilka. Może kilkanaście. Zawsze mi się wydawało, że w zonie powinno być, była, powinna być przewaga dzikich stworzeń, a nie ludzi. Ale dobra, nie, nie będę się kłócił z założeniami tej modyfikacji. Dobra, padł. I znowu ich przeszukiwać? Oto jest pytanie. No jeszcze cztery pociski zostały. Pozbyłem się ich. Ach, jednak nie do końca. Cały czas wracają. Cały czas. Już osiem minut prawie się z nimi użeram. Ale nie będę uciekał od walki. Stawię im czoła jak prawdziwy mężczyzna. <laughs> Czy się opłaca ich przeszukiwać? Może bym się rozejrzał za amunicją do strzelby. To byłby niegłupi pomysł. Tylko pytanie, yy, ile mogę jej wziąć, aby się nie przeciążyć zbytnio. Dobra. Podbiegnę bliżej może. Dobra. Ło, trupy się walają. Wszędzie jest ich pełno.
O, tam kolejny. I po sprawie. Nie ma mocnych na nas. Tak na szybkiego tutaj jeszcze ich przejrzę. Hmm, być może dzisiaj nagram e, nawet e, więcej niż jeden odcinek. Będzie być może na zapas. To nie jest wcale głupi pomysł. Bo niestety, ale tutaj będę musiał już kończyć. No, minęło już prawie dziesięć minut. No właściwie to już. No i w tym miejscu będę musiał się z wami żegnać, moi drodzy widzowie. To do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.